Jak najbardziej kameruje się.
Dzień dobry, cześć i czołem, witam was bardzo serdecznie, jestem Paveł, ze mną jest Skie.
Siema.
I dzisiaj robimy prezes i jego kierowca. Ja oczywiście jestem prezesem.
Tak, tak, tak. Ale jak? Czemu? A powiedz mi, co wskazuje na to, że ty prezesem masz być. Naprawdę.
Dobra, już ci tłumaczę.
To jest... Ja chcę być prezesem teraz.
Kliknij Z. Kliknij swoje Z. Powiedz, ile masz pieniędzy na koncie.
Okej, wygrałeś.
Ile masz?
<laughs> 1 699 000.
No właśnie, a ja mam 38 833 211.
Jak bezczelnie otworzył safe jeszcze przy mnie.
Proszę. Tak. Więc proszę, nie, słuchaj, to sobie możesz wziąć, to jest twoja prowizja.
Oddawaj hajsy. Dobrze, tym razem wygrałeś. Dobrze, tym razem wygrałeś. Prowizja, okej, to ja wezmę.
No.
Tylko to jakiś worek jeszcze przy okazji. <laughs> Zapakuję sobie to.
<laughs> To za to, że mi robiłeś dzisiaj rano kanapkę.
Nie, dobra. Pod tym względem wygrywasz. <laughs>
No, stać mnie. A poczekaj, napiję się po drodze, przecież nie będę, trzeba herbaty się napić.
Nie, ja nie mogę pić, poprowadzę pewnie znając życie, także na trzeźwo muszę.
No właśnie, jesteś moim kierowcą.
Na trzeźwo muszę pewnie znowu.
Także słuchaj, zaraz schodzimy na dół.
Ale panie prezesie, pan założy maskę, dobrze?
No, jak bez maski?
Bo pana twarz to wiesz.
Tak, że jeszcze mnie rozpoznają czy coś, wiesz.
Tak, będą teraz autografy w ogóle wołać i tak dalej.
Pani Kasiu, proszę pilnować, nie łączyć. Dziękuję.
<laughs> Pilnować, nie łączyć.
Dobrze, już tutaj schodzimy. Co ty robisz? Halo, wychodzimy na ulicę.
No, muszę sprawdzić windę, nie? Czy wiesz, czy jest bezpieczna. Ja teraz sprawdzę windę, teraz sprawdzę jeszcze, wiesz, korytarz.
<laughs> Pierwszy zjechał.
Będę musiał teraz, wiesz, muszę dbać o twoje życie, nie?
Dobra, dobra. Dobra, już
Bo płacisz pieniądze jednak.
zjeżdżam na dół w takim bądź razie już. Okej. O, dobrze.
Okej, ja już mam giwerę.
Gdzie jest auto?
A, jeszcze auto byśmy jakieś chcieli. Ja wiem, wiem.
No, a jakie auto? Nie byle jakie auto, limuzyną będę jechał. Przecież nie będę jechał byle jakim autem.
Ale jak limuzyna? Przecież odholowali w zeszłym tygodniu ją. Panie prezesie, naprawdę.
Czemu? Schowaj tą klamkę, czemu ty z klamką chodzisz?
A to czekaj. Ja wiem, gdzie są... No jak bodyguard, nie? Logiczne chyba.
A, dobra, okej.
Ja wiem, gdzie są limuzyny. Czekaj, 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 czekaj.
Tak?
Halo, halo, stój!
Gdzie są limuzyny?
Halo. O, no to nie może być za bardzo, bo przecież będziesz narzekał, że to jest nieładne auto.
Dobrze. <laughs> Musi być komfortowo, no przecież nie będę jeździł byle czym.
Komfortowo. Dobra, mam auto. I mam auto i za chwilkę będziemy mogli iść po limuzynę.
Masz samochodzik? Dobra, okej.
Panie prezesie, już jadę, podstawiam auto.
Pan prezes już idzie. O, idealnie na przejściu dla pieszych.
Idealnie zaparkowany, zobacz. Kurde.
No ale co się dzieje? Halo?
Co nie może... A, taka sytuacja.
No co ja mam sobie otwierać drzwi teraz? Proszę mi otworzyć.
Jeszcze mam ci drzwi otwierać?
No stary, otwórz mi drzwi.
A nie możesz w ogóle wsiąść?
No, przepraszam bardzo, jestem prezesem, nie będę otwierał sobie. Proszę mi otworzyć drzwi.
Ale ja...
Otwieraj te drzwi.
No dobra, już, patrz, proszę bardzo. Nie mogę otworzyć drzwi.
No nie radzisz sobie z klamką?
Nie.
To jest, jesteś niekompetentny, nie potrafisz otworzyć drzwi?
To wykracza poza moje kompetencje.
To za łeb normalnie. Dobra, sam sobie wsiądę, trudno.
To wykracza poza moje kompetencje. Ale spokojnie klamkę czyściłem, więc była czysta.
Ja nie wiem, kogo... W jaki sposób ją czyściłeś?
Nie chciałby pan prezes wiedzieć.
Okej, dobrze.
<laughs> Naprawdę.
To niech pan nie mówi.
Dobra, jedziemy szybko po jakieś stosowne auto, czyli potrzebujemy limuzinę.
On sobie nie radził z klamką, nie wiedział, jak użyć klamki. Nie tą klamkę chwyta, co trzeba, no.
No bo ja mam klamkę w spodniach jedną, żeby cię bronić.
Ja nie wiem, dobra. A, dobrze, dobrze.
Znaczy, żeby pana prezesa bronić, przepraszam. Panie prezesie, za spoufalanie.
No właśnie, jak się wyrażasz? Właśnie, co to ma być?
Przecież ja... Jak to mogłem się spoufalać? Już tam jedziemy, za chwilkę będzie limuzyna, mam nadzieję.
Dobrze. Boże, co za syfiaste auto.
Przecież to auto jest tylko zastępczym autem, bo tam to było wynajęta, limuzyna była wynajęta i ogólnie odholowali, nie ma limuzyny żadnej.
Zdezynfekowałeś to auto w ogóle? O, jest po lewej limuzyna.
A jest, faktycznie. Przecież mówiłem, że mam przygotowaną limuzynę dla pana.
Boże, masakra po prostu, no. O, i czarna, idealnie.
Dobra. Idę po limuzynkę już.
Otwórz mi drzwi, jak mam wysiąść?
No kurde.
No co?
Już. No nie mogę! <laughs> Otwórz to szopie. No, próbuję, ale nie idzie. <laughs>
Dobra, nie, ja straciłem cierpliwość. Straciłem cierpliwość.
Ja w pana prezesa wierzę, pan prezes sobie poradzi. Dobra, mamy limuzynkę.
Także ten...
A czemu pan prezes idzie? Pan się zmęczy.
No i co ty robisz? Halo?
Co?
Typek mi tu wszedł pod nogi.
Już go tutaj... Gdzie, kurde?
O, bardzo ładnie, dobrze.
Gdzie do pana prezesa? Puszedł mi to.
Dokładnie. Ej, jeden strzał wystarczył, widziałeś? I od razu leży.
No, bo ja jestem silnym bodyguardem.
Dobra, tu jest klamka, wiesz?
Kurde.
<laughs>
No nie mogę!
No nie wiem, to może z drugiej strony spróbuj czy coś.
<laughs> Chciałbym, ale nie mogę. Pan się pakuje. Jedziemy.
O, rany, masakra po prostu.
Dobra.
Dobrze. Okej.
Teraz poproszę o cel naszej wyprawy.
Ej. Zorganizowałeś nawet wsparcie.
No oczywiście, oni teraz będzie konwój nas...
Asekurację policji.
Będzie nas konwój teraz, wiesz, wspierał.
Dobrze, mamy konwój, idealnie. Jestem zadowolony z ciebie, dostajesz premię.
Cieszy mnie to. Kolejna bańka na moim koncie.
Tak.
Idealnie.
Dobra, słuchaj, myślę, że podjedziemy sobie
Ale właśnie nas konwój opuścił.
tutaj.
Dobra.
Jak to?
No bo odwołałem i bo tu nie ma zagrożenia, więc mówię, nie ma sensu robić tłoku.
W ogóle jak ty jeździsz po chodnikach, stary?
Jakim chodniku? Tam nie było chodnika żadnego.
No. <laughs> Czerwony to co to?
To ten był dywan ogólnie czerwony dla pana prezesa.
Wysepka. Tutaj pojedziemy, zobaczymy. No ale ty nie zabij nas, nie?
<laughs> Idealne jeżdżonko.
No. Kurczę, ja nie wiem, co tu się dzieje.
A, my do kasynka jedziemy. A, taka sytuacja.
Tak? Dokładnie. Proszę bardzo, jedziemy tutaj.
Będziemy automaty jakieś tam grać.
Tak.
Albo w Blacka Jacka.
Ach, dobrze. No to herbatka wypita.
Panie prezesie, już jestem, wróciłem, sprawdziłem cały...
Dobrze, dobrze, już idę.
A pan znowu nawiany. Pan znowu zawiany jest.
Czekaj.
Ja pana przytrzymam. Ja przytrzymam.
Tu są drzwi, patrz pan.
O, to ja otworzę drzwi. Już otwieram drzwi.
Dobrze, dobrze.
Już, już, już.
Już idę. Okej. Ej. Wow, jaka impreza, patrz ile tutaj ludziów.
Gdzie?
Ej, gdzie jest? Ej, dam ci 5 złotych. Gdzie jest limuzyna?
Ale nie, pan sobie nie brudzi sobie rąk. Od tego ja jestem.
No.
Ja tu się nim zajmę.
<laughs> O.
Gdzie jest moja limuzyna, draniu?
Tą limuzynę musimy znaleźć. Gdzieś to... A tu jest parking, popatrz, tam jest parking.
Już idę szukać jakiejś limuzyny.
To znajdziemy coś na pewno.
Już idę szukać limuzyny, spokojnie.
To coś, albo tam, dobra.
Pan się nie przemęcza. Ja już tutaj śmigam.
Biegnę.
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 Nie wydaje mi się.
Albo w miejscu biegnę.
O, tu jest ładne autko jakieś. Myślę, że to auto będzie dla pana idealne.
Przejście dla pieszych, proszę bardzo.
Jest dwuosobowe, ale jest ładne, szybkie, sportowe auto.
Dobrze, dobrze.
Już tam podjeżdżam.
Dobrze. Dobrze. Gdzie tu jest?
No pan wsiada, no! Pan wsiada, mówię!
<laughs> Jak wesoło. <laughs> Oj!
No pan wsiada!
No,
Panie prezesie, no tak nie możemy się bawić.
już siadam, siadam.
Nie w tym miejscu!
O, bardzo dobrze.
Nie! Nie! Rozwali pan auto. I zniszczył pan auto.
Trzymam ja się. Tym się jechać nie da po prostu, no.
Teraz muszę jakieś nowe auto wziąć.
Czerwone za szybkie było.
Za szybkie, dobra, to wezmę białe.
Tak. Białe, o, białe będzie dobre.
Białe jest wolniejsze ewidentnie.
Białe na pewno będzie wolniejsze.
Tylko znowu nie będzie szyby, więc będzie panu lekko wiało, ale myślę, że sobie poradzimy z tym.
Czekaj. Dobrze.
Nie niebieskie, nie niebieskie, białe!
Siadam. Siadam, siadam.
Białe, nie niebieskie!
Dobra, możesz jechać.
Nie niebieskie, białe jednak!
Czemu nie jedzie? A, czekaj, to nie to auto. Dobra, już, spokojnie. Czekaj. O, dobrze. Proszę jechać.
Dobra, jedziemy.
O, mamy wsparcie tutaj znowu.
Tak, zamówiłem właśnie wsparcie, ale myślę, że mogę spokojnie odwołać je, bo oni są niepotrzebni w tym miejscu.
Elegancko. <laughs> Czyżby? No dobrze.
Na pewno.
Okej, pojedźmy w takim bądź razie teraz do klubu tanecznego, czyli tutaj.
Dobra, śmigamy.
Nie wiem, czemu klub taneczny ma obcas.
Będziemy się bawić, dobrze rozumiem.
Tak.
Jakieś panie przyjdą, albo panowie, jak to woli. Tam na pewno będzie trochę kociej karmy, to prezes się naje przy okazji.
O, to będzie dobre.
No.
Kocie żarcie jest bardzo dobre. Okej.
Tylko prezes się lekko nie wystawia głowy za okno, bo się pożyga.
Właśnie mi się niedobrze zrobiło chyba, wiesz?
No jakie znaczy jeżdżonko idealne, panie prezesie.
Chyba muszę wysiąść, poczekaj. O!
No nie, pan stoi!
O!
No, panie prezesie, tak nie wolno.
O!
Nie, przepraszam! Pan prezes sobie usiądzie lepiej.
Halo! Halo, gdzie tu jest? Nie widzę nic.
Pan wsiada! Pan się nie krępuje, pan wsiada.
Dobrze.
Tu się nic nie stało. Wsiadamy, wsiadamy.
Dobrze, wsiadam.
No nie do tego!
Przepraszam. O.
Nie do tego auta! <laughs> Nie do tego mówię!
O! Domknąłeś mi drzwi w końcu, widzisz? Dobrze.
Okej.
Co się dzieje?
To jedziemy.
No jedź! Czemu nie jedziesz?
Czekaj.
A znowu nie to auto chyba.
Ale tylko troszeczkę. O!
Ła, no proszę cię, tutaj, proszę, wsiadaj.
Tu. Wsiadamy.
Otwórz mi bagażnik, znaczy auto.
Nie mogę.
Dobrze, jedź, prosto.
Tak, jedziemy do klubu nocnego, zabawić się.
Nie, patrz, to chyba auto Bertberta jechało jakieś.
To białe? Tak, widziałem. Możemy je wziąć.
No, takie ten. Nie, takie wyblakłe.
Pojeździmy autem. No to nie. Chciałem pojeździć autem Bertberta.
Nie, bo wyblakłe jest. Nie, i niebieskie jest fajniejsze. Wyblakłe nie lubię białe. Nie, nie.
Czerwone jest szybsze, pamiętaj.
Tak, tak. O, motoreł.
Nie, motorowym nie w tym stanie.
No tak, nie wypada, nie wypada prezesowi.
Nie w tym stanie i...
Nie wypada w ogóle prezesowi motorem jechać.
Tak, dokładnie. Bo też jeszcze ktoś pana zobaczy w ogóle na ulicy i co będzie?
Dobrze. Tak, dokładnie. To może być kiepskie.
Ktoś zdjęcie zrobi jakieś niedobre. O, jest tu klub.
O, jest, jest, jest. O!
O Jezu, klub nocny.
O!
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Wejścióweczkę proszę jedną dla pana prezesa. Wejściówkę powiedziałem!
5 złotych. Dobra, wchodzimy.
Dawaj ten bilet!
Ja już wszedłem.
Bo ja załatwiłem wejście ogólnie, także już jesteśmy u siebie.
A, okej, okej.
No, także dzień dobry, poproszę o drinka dla prezesa.
Dobrze. Gdzie tu są? Tu są? O, tu są, tak?
Koktajl? Poproszę o koktajl.
Można? Można? Dzień dobry. Halo.
O.
Ej, co ty robisz?
Zamawiam prezesowi koktajl.
A, dobrze.
Ale sprawdzę, czy nie jest trujący przypadkiem.
A, dobra, dobra, sprawdź. A sprawdź od razu jeszcze drugi i trzeci.
No, bo to trzeba, to jest ważne, <laughs> bardzo ważna sprawa, żeby sprawdzić, aby nie truje. A może ktoś na prezesa poluje i chciał
O! Ale mi ekran strzela po prostu.
Strzela?
No, wibruje całe.
Czyli idealny stan ma prezes.
Tak.
Ja myślę, że dwa razy sprawdziłem tą butelkę, ta butelka jest spoko.
Dobra, poczekaj. O, to będzie spoko.
Gdzie on jest?
Poczekaj, no tak nie można zrobić. To trzeba zrobić chyba... Nie, nie tym.
Gdzie pan prezes?
<laughs> No nie tym.
No, pan prezes się przesunie.
No przesuń się!
Pan nie blokuje drzwi!
Tutaj! Dawać mamonę!
Ale czemu ze strzelbą?
Tutaj. No bo ja chcę ten, ale to z tłumikiem jest, to spokojnie.
A, to z tłumikiem może być, tak, z tłumikiem może być.
Nie krzywdzi. Nie, nie, bo jak się z tłumikiem, to się nie krzywdzi nikogo.
A, okej. <laughs> Wszyscy padają jak muchy.
No.
Widzę, pan prezes tu się ładnie bawi.
Nie, oni udają. Dobra, gdzie tu są pieniądze jakieś?
To też się pobawię w takim razie.
Nie, bo chcę zaokrąglić do 40 milionów. Ktoś musi mi pomóc w tym.
Co? 40?
No mam 38 800, no potrzebuję jeszcze 1 200 000.
No to trzeba coś ogarnąć.
Tak, nie, musimy iść zarobić trochę.
Panie prezesie, pan poczeka na mnie, lecę.
Czekaj, ej, jak ty zaparkować to auto?
No idealnie.
Dobra.
To było parkowanie takie na szybko.
Dobrze, dobrze. Proszę mi otworzyć drzwi.
Otwieram. Proszę bardzo.
Bo jak nie to...
<laughs>
<laughs> To jest! Czekaj.
O nie.
O, dobra. Daj mi wsiąść! Typie! Poczekaj, o, dobrze.
No pan wsiada! Szybko!
Dobra, proszę, ja zadzwonię do swojego przyjaciela.
Dobrze.
Albo przyjaciółki, nazywa się Lester.
Do tego co zawsze, tak? Do tego co zawsze.
Tak, tak, oczywiście.
On jest najlepszy przyjaciel, naprawdę. On wspiera każdego w potrzebie.
Tak, najlepsiejszy.
Czy my nie mamy opony?
O, dobrze, już nie mamy wsparcia.
Bo znosi mnie strasznie.
Teraz mamy. Nie wiem, co zrobiłeś, ale znowu mamy.
Czemu mamy? No nic nie zrobiłem.
No właśnie. Dlaczego nic nie zrobiłeś?
To nie moja wina.
To za łobuz z ciebie jest, no.
Ale to ja tylko jestem kierowcą, to nie moja wina.
Co ty robisz? Jak ty...
No nie mogę jechać tym autem.
Weź no... O, no to załatw inne auto.
O, tu pojedziemy. Tędy pojedziemy!
Załatw porządne auto inne. I dlaczego jedziemy... No w sumie nie, no może być to auto w sumie nawet.
Co?
To jest... Halo?
<laughs> Wracamy!
Powracamy, no stary.
Bo tu się świeci, tu światełka są.
O, rany, masakra. Dobra, proszę mi tutaj zorganizować porządne auto jeżdżące.
Dobrze, już szukamy.
Tak jest.
Wiem, gdzie takie auto można znaleźć, także już sobie radzimy.
Ha, porządne auto jeżdżące.
Porządne auto.
Albo, o, właśnie, pojedź na Maze Bank. Na Maze Bank, tam mam garaż chyba.
To jakby tak...
Albo tu, albo czekaj, tu na zakupy pójdziemy jeszcze.
Jakby prezes mógł na mapie zaznaczyć, to by było spoko.
Tak, dobrze, no to tutaj cofaj się z tyłu.
No. Bo ja nie z tego miasta jestem, także nie za bardzo go jeszcze znam. Wie pan prezes ogólnie, jak to wygląda.
Typowe. Sosnowca jesteś. Dobra, więc jedź.
<laughs> Do monopolowego jedziemy?
Nie, nie, to jest warzywniak.
A, rozumiem.
O, proszę bardzo, popatrz. Ja sobie otworzę drzwi.
Warzywny, ach. Dzień dobry, poproszę o ten, o...
Otwarłem sobie drzwi.
Właśnie widzę. To ja się obsłużę.
Czekaj, gdzie tu mamy coś? Poczekaj. No dobra, okej, no to weź tam zapakuj pieniądzory.
Dobra.
Czy tutaj jest ten gościu, który... O, dobra, nie, jednak go nie ma.
Jaki gościu?
Dobra. Nie, nie, bo tu był sprzedawca, ale chyba zniknął. Wyparował.
Ten, co leży za ladą?
A, dobra, okej.
<laughs>
Spoko. Dobra, to możemy jechać.
O, zobaczcie, kamera u góry jest policyjna.
<laughs> Czy zabrałeś już może 1 200 000?
Oczywiście.
Tak? Okej.
No, już teraz mamy pełną kwotę ogólnie.
Dobrze.
Mamy 40 milionów, także...
Tak?
O, motocyklista!
To dobrze.
Tak!
Uuu, elegancko. Dobra, chodź do Maze Banku, wejdziemy z powrotem.
Motocyklista, najlepszy na świecie.
Bo tam helikopter na dachu jest.
Mapa! O Jezu.
Czesiek go tam przysłał.
Prezesie, na mapie zaznacz mi Maze Bank.
Minąłeś. Minąłeś Maze Bank, wiesz? Maze Bank to jest ten największy budynek w GTA.
A ja nie wiem, gdzie jest wjazd do niego.
Przed nami.
Tutaj, tak?
No, nic ty...
No przed nami mówisz.
No tam żeś, tam!
<laughs> Ja wykonuję polecenia przed nami, to przed nami.
Co za koleś normalnie. Dobra, okej. Tutaj, tu jest, patrz, tu. O Boże!
No czemu pan tak wysiada szybko?
No bo zepsuta klamka jest.
O Jezu!
<laughs> Tu jest wejście, szybciutko, szybciutko, machniemy się tutaj.
<laughs>
Policja ma nas na widoku.
Co?
Dobra, weź ten, ich tam pozamiataj trochę.
Trzeba się ich pozbyć. Dobrze.
O. Dobra, trochę ziemniaków im tam ponawrzucamy.
Zamiatamy policjantów.
Proszę bardzo.
O nie!
Okej.
Cierpię bardzo mocno. Cierpiu, cierpiu.
Dalej nie mogę wejść. Dalej nie mogę wejść, bo nas widzą. Weź zrób, że znikniemy.
Zrób, że znikniemy. Robię, że znikniemy. Dzwonię tam, gdzie trzeba.
Ale to nie, to zadziała tylko w twoim... O! Co za... Dobra. Panie policjancie, proszę przestać.
<gasps> Jak mogłeś, draniu?
Oddaj mu w twarz 5 złotych.
Chciałem prezesa bronić, ale nie wyszło mi. Nie udało mi się.
To za normalnie...
Przepraszam, naprawdę.
Jaki normalnie z ciebie obrońca?
Ja chciałem. Jestem najlepszy na świecie. Jestem najlepszym bodyguardem na świecie, naprawdę.
No właśnie. Masakra.
Nikt mnie nie przebije.
Okej. Czekaj. Dobra, wejdźmy na górę. O, twoi ochroniarze nie zdołali cię ochronić.
Idę.
Otrzymywane przez nich pieniądze zostały zmniejszone.
Ale jak? Po premii?
Widzisz? Tak.
Tak od razu?
Dokładnie. Sekretarka właśnie mnie o tym poinformowała, że ucięła ci.
Co za wredna sekretarka.
No.
Co mi ucięła?
Pensję.
<laughs> Aha, okej. Niech tak będzie.
Okej, chodź tutaj.
Idę.
Czekaj, wejdź do biura.
Lecę, pędzę.
I z biura możemy dostać chyba na dach, jak pamiętam.
Nie wiem, jest to możliwe. Prezes zna ten Maze Bank, ja go nie znam zupełnie.
Okej. Ja tu rzadko bywam.
To są zbyt, zbyt drogie ten.
Dobra, wyjdź na dach. Wejdź do biura, wyjdź na dach. O, proszę bardzo.
Ja nie mogę wejść na dach.
I... O.
Nie mam takiej opcji.
Skie. Oj, skie.
No nie mam takiej opcji.
Oj, skie.
Nadal nie mam takiej opcji.
No dobrze, to ja w takim razie zlecę po ciebie.
Dobrze, czekam.
I czemu? Co jest?
Co?
Czemu on jest teraz na dole? Co to ma być?
Co na dole jest?
No helikopter na dole, teraz przed tym jest, przed wejściem.
W garażu?
Nie w garażu. O Boże.
Przed wejściem.
No przed wejściem stoi. Na dole.
Co? Gdzie tu jest wejście? Na dole. Dobra, widzę.
No wyjdź, wyjdź po prostu.
Widzę już!
Wyjdź z budynku!
Ale widzę już!
Ale, o Boże, budynek! Dobra, spokojnie, nie przedzwoniłem.
O Boże, budynek.
Nie, nie, bo ja na spadochronie skaczę z dachu, wiesz?
Aha, dobra, bo teraz już właśnie widzę, co się dzieje.
Ua! Dobra, okej. Odpal te śmigło!
Wylądował.
Dobra, spokojnie! Ląduję, ląduję!
Dawaj, panie prezesie! <laughs> O nie!
Pięknie, skosił mnie.
Że pan jeszcze żyje.
Dobrze. Proszę startować.
Tak.
Elegancko.
Mamy pana prezesa.
Dobrze. O, drzwi sobie otwarłem, zostawimy otwarte, bo to wiecie.
Żeby wiało lepiej, nie?
No, duszno coś dzisiaj.
Dobra, gdzie mamy lecieć? Gdzie pan prezes się teraz...
Co to za ten...
Czemu pan prezes strzela? Nie do swojego budynku!
To fajerwerki jakieś tu są.
Bo to nowy rok prawie się zbliża. To jest kocie święto na pewno jakieś.
No, prawie że. Myślę, że tak może być. Okej. Muszę ci powiedzieć jedną tylko rzecz.
Jaką? Jak mogłeś?
Zwalniam cię!
<laughs>
O! Co za łobuz!
Byłem przygotowany na to!
Zaraz nam przygotowany. Kaj, ty żeś jest tam.
Lecę! Spadochron!
Ja ci zaraz dam spadochron, typie. Chodź tutaj.
Aha, nie poddam się!
Wyląduj, to ci zaraz normalnie zobaczysz.
Mam wylądować? Dobra.
Tak. Co ty robisz? Halo?
Kółko robię.
Kółko to ty możesz zaraz dostać.
<laughs> Lecę!
Chciałbyś!
Ło, strzela do mnie!
Tak!
Oj, ale żyję, żyję jeszcze.
Zdradziłeś mnie!
Nie zdradziłem, ja się starałem z całych sił.
O, radiowóz. Tam jesteś z całych sił.
Po prostu jesteś niewdzięcznym prezesem.
Niewdzięczny to ty zaraz, zaraz ci zobaczysz.
Dlatego ja muszę stać się prezesem, oddać swoje pieniądze wszystkie. Wszystkie, Paweł.
Ach.
Oddawaj pieniądze!
Zaraz dam normalnie.
Kaj ty jesteś.
No jadę po ciebie. Poczekaj.
Ale limuzynę masz wziąć.
Teraz tak, limuzyna, chodź tu. Ono tu. Poczekaj no, żeś przestań strzelać, tylko chodź tutaj i stań normalnie, walka, walka.
Walka, walka? Okej, walka, walka.
O, proszę bardzo.
Na gołe pięści? Jak prawdziwi mężczyźni?
Tak.
Czy weźmiesz broń pewnie?
Oczywiście. Czekaj, muszę schować to. O, tutaj. O, tak.
No ej!
Przepraszam, miałem wziąć.
<laughs> Strzelił ci w klatę ze snajpy.
Jaka...
<laughs>
W twarz mi strzelił ze snajpy!
Jeszcze no-scope zrobiłem.
Co za zły człowiek.
Ja myślałem, że pięści mi się odblokowały, a tymczasem okazało się, że to nie pięści.
A jednak...
Tylko to normalnie chamskie ten.
Czysty strzał.
No nie?
No.
No co za łeb normalnie. Ja myślałem, że to teraz na pięści będzie.
Nie, oszukałeś mnie wcześniej. Nie ma tak.
To? Ja cię oszukałem. O, żeż ty.
Ło! Trafionet!
Ty też.
No tak.
To za łobuz. No normalnie, ja ci teraz wytłumaczę po prostu i tyle, no.
Po prostu jesteś niewdzięcznym prezesem, naprawdę. Jesteś najgorszym prezesem, jakiego miałem w życiu, naprawdę.
Tak?
No.
No to niech twoje życie się skończy.
Nie, nieprawda, nie dam ci tej przyjemności.
Kończę twe życie. Kończy się twe życie. Oj!
O! Jednak twoje!
O nie, milion mi wypadł.
<laughs> Milion! Dawaj pieniądze! Pieniądze należą!
Chciałbyś. Chciałbyś.
Mam pieniążka. O kurde, RPG!
<laughs> Nie!
O, blisko!
Co tam robisz? Leżeć! O!
Leżeć! Kurde.
Ciężka robota.
Po prostu ciężko się z nim współpracuje, naprawdę.
Ciężka robota z tobą. Dobra, wiesz co, zróbmy tak. Chodź na gołe pięści teraz, totalnie.
Dobra. Ale gołe pięści jednak.
Jak będzie?
Czy masz kastet w ręku?
Tak, tak, gołe... Nie, nie, kastetu nie mam.
No właśnie widzę, jakie gołe pięści!
Ciach, ciach!
No nie!
I tym symbolicznym akcentem kończymy ten odcinek. Dzięki za uwagę, trzymajcie się, hejos, dlatego ja jestem prezesem.
Gołe pięści z Pawłem. Tak jest zawsze, powiem ci szczerze.
No tak.
Tak jest zawsze, naprawdę.
We mnie?
O, minęło mnie!
Ale trafiłem przechodnia. <laughs>
To też się liczy?
Tak, oczywiście. I czemu do mnie ochroniacze strzelają?
Bo to są moi ochroniarze. O nie! Żyję! Scope! O nie!
Bo śmiertna rakieta zawsze trafia.
Kurde, ale trafił mnie. Niech będzie. Na razie.